Welcome to Superbike.
Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku w świecie motocyklowych nowości. Valentino Rossi, Casey Stoner oraz Loris Capirossi złożyli formalne wnioski o przesunięcie daty przyszłorocznej rundy w Katarze na późniejszy termin. Spowodowane jest to ekstremalnie niskimi temperaturami na torze panującymi po zachodzie słońca w marcu. I właśnie teraz Komisja Bezpieczeństwa zapytała o możliwość przesunięcia rundy w Katarze. Kiedy odbywały się tam po raz pierwszy wyścigi w 2004 roku, nocne wyścigi były niemożliwe ze względu na 40-stopniowe upały. Teraz, kiedy Losail rozpoczyna MotoGP, zawodnicy twierdzą, że jest zbyt zimno. Przyszłoroczne przesunięcie rozgrywanego tam wyścigu wiązałoby się z utratą statusu rundy otwierającej, a na to organizatorzy nie mogą sobie pozwolić. Właściciele Triumpha Street Triple wzywani są do serwisu celem usunięcia możliwości wystąpienia usterki amortyzatora. Istnieje niebezpieczeństwo poluzowania się mocowania tylnego amortyzatora motocykla podczas jazdy z dużym obciążeniem oraz sportowej. Wszyscy właściciele tego modelu mogą sprawdzić, czy tą akcją objęty jest ich motocykl na stronie internetowej producenta www.triumph.co.uk. Mignight Team zaprasza do współpracy przy organizacji pokazów motocyklowych. Jeśli szukacie nowych atrakcji na pokaz, festyn, imprezę okolicznościową lub z innej okazji chcecie zobaczyć zupełnie nową odmianę sportu, jakim jest stunt. Zespół gwarantuje pokaz, który wzbudzi wiele emocji, które nieprędko pójdą w zapomnienie. Wszystkich zainteresowanych pokazem w wykonaniu zespołu zapraszamy do kontaktu pod widoczny adres e-mailowy midnightteam@o2.pl. W piątek 28 marca o godzinie 19 w Centrum Handlowym Poznań Plaza odbędzie się prezentacja pierwszoligowej drużyny żużlowej PSŻ Poznań. Młody poznański klub okazał się ogromną niespodzianką minionego sezonu, zajmując w swoim debiutanckim sezonie w pierwszej lidze wysokie piąte miejsce. W składzie na rok 2008 pojawiło się kilku nowych zawodników. Prezentacja będzie doskonałą okazją do ich poznania, a jednocześnie uzyskania informacji na temat wszystkich żużlowców PSŻ Poznań. Swój udział zapowiedział również nowy trener popularnych Skorpionów Zbigniew Jąder. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dniu dzisiejszym. Życzymy miłego dnia i zapraszamy na kolejny odcinek codziennych wiadomości motocyklowych.